W Warszawie w sali kolumnowej Pałacu Namiestnikowskiego zebrała się siódma sesja Rady Generalnej Światowej Federacji Związków Zawodowych. W prezydium i na sali obrad zasiedli wypróbowani działacze związkowi, bojownicy o prawa robotnicze i ludzkie, delegaci ponad 70 krajów. Otwiera obrady przewodniczący Światowej Federacji towarzysz Giuseppe Di Vittorio.
Camarades, la première séance de la septième session du Conseil général de la Fédération syndicale mondiale.
Wita zebranych, którzy reprezentują zorganizowaną siłę 80 milionów ludzi na całym świecie. Sekretarz Federacji Louis Saillant wygłasza referat o najbliższych zadaniach Federacji.
Faire valoir la force dynamique de l'unité d'action des travailleurs comme source évidente du succès de leur lutte. Souligner la nécessité de développer l'unité d'action tous les échelons du mouvement syndical.
Warszawska sesja uchwaliła apel wzywający wszystkie narody Europy do walki przeciw odrodzeniu niemieckiego militaryzmu, przeciwko ponownemu uzbrojeniu morderców z SS i ludobójców z Wehrmachtu. To są zdjęcia sprzed półtora roku. Półtora roku temu Tadeusz Zawada pracował jako laborant w hucie Beldon. Miał już za sobą długą drogę. Przed 9 laty zaczynał jako goniec. Teraz powierzano mu już odpowiedzialne, samodzielne prace w laboratorium huty. Tadeusz Zawada chciał iść dalej. Potrafił, gdy trzeba, być uparty. I chociaż ciężkie były nieraz dnie, chociaż trzeba było wielu wyrzeczeń, uczył się. W szkole wieczorowej uzupełniał zaległości, przygotowywał się do matury. Przyszedł dzień jego wielkiego triumfu. Na wojewódzkim zjeździe Zawada otrzymuje świadectwo i nagrodę jako podwójny przodownik w pracy i w nauce. A równocześnie największa niespodzianka – skierowanie na wyższe studia do Związku Radzieckiego, do Moskwy. A to są już zdjęcia najnowsze. Otrzymaliśmy je z radzieckiej kroniki filmowej. Tadeusz Zawada jest studentem słynnego Uniwersytetu imienia Lomonosowa na Wzgórzach Leninowskich. Wraz z kolegami chińskimi, z Polką Anną Jędrychowską i Ukrainką Ludmiłą Riabczuk idzie na wykłady do gmachu chemii. Wśród młodzieży całego świata kolega Zawada nie przyniesie nam wstydu.
Wielki pianista radziecki Światosław Richter podczas pobytu w Polsce nagrał specjalnie dla kroniki Preludium Rachmaninowa. Uciekaj, myszko, do dziury. Ładna dziura. 10 tysięcy litrów wina mieści ta beczka, zwana przez winiarzy Ksantypą. Znajdujemy się w warszawskich piwnicach pod krakowskim Przedmieściem. W beczkach zagraniczne wina gronowe leżakują jak wczasowicze w Zakopanem. Młodszy z tych dwóch panów to Emil Starosta, starszy to Henryk Fukier, 12. w słynnym rodzie Fukierów, którzy zamieszkiwali w Warszawie od XVI wieku.
Dokonuje właśnie ze szczególną ceremonią degustacji wina. Od ich dobrego smaku zależy, jakie wina sprowadzimy z zagranicy, kiedy wypuszczą je z piwnic na rynek. Butelki na wino muszą być idealnie czyste. W rozlewni warszawskiej pracowano w dwójnasób, by dostarczyć najlepszych win na nasze świąteczne stoły. Dostaliśmy mieszkanie na MDM. Prześliczne, przytulne, nareszcie własne mieszkanie. Ale cóż, nie ma róży bez kolców. W domu pachnie mydlinami, nie zrobiono strychów. Żona się cieszyła, gdy czytała o sypach na śmiecie. To wielka wygoda. Aha, no i rzeczywiście wielka wygoda. Tak wygląda MDM od tyłu. Podwórze godne reprezentacyjnej dzielnicy, prawda? A wieczorem w zaciszu domowym. Na dole działalność rozrywkowa, co noc, bardzo głośna działalność rozrywkowa. Ciche mieszkanko na MDM-ie. Dyrektor dzisiaj nie przyjmuje, przyjechali do niego goście. Zagraniczni goście. Piękne mechaniczne zabawki ze Związku Radzieckiego, z Czechosłowacji i z NRD. Po to, żeby i u nas nareszcie rozpocząć produkcję podobnych cudów. Piękne lalki, miniaturowe instrumenty muzyczne i co najważniejsze, wszystko to rusza się, kręci, gra, jak żywe. Zaczyna się pełen napięcia mecz bokserski. Miś, waga super ciężka, jego przeciwnik jest ulubieńcem pięknych dam. Walka zaostrza się, obaj przeciwnicy biją seriami, napięcie na widowni rośnie. Wspaniały sierpowy i miś leży na deskach. Och, brutal. Przybywa pogotowie. Kobiety lubią silne wrażenia.
Ileż słodkich spojrzeń kieruje się ku zwycięzcy, aż murzynek jest zazdrosny. Wśród powszechnego entuzjazmu triumfator jedzie do szatni. Wielki mecz został zakończony. Nad brzegami rzek chińskich powtarzali chłopi stare chińskie przysłowie. Wielki deszcz, wielka klęska. Mały deszcz, mała klęska. A jak nie ma deszczu, to dopiero klęska. Władza ludowa przystąpiła w Chinach do olbrzymich prac nad regulacją rzek. Oto oryginalnej konstrukcji zapora wodna na rzece Pi-Ho. Budowa tej największej w Chinach tamy trwała 2 lata. Utworzono zbiornik o pojemności 500 milionów metrów sześciennych wody. Poziom rzeki reguluje się przy pomocy śluz. Tryska sztuczna Niagara, kierowana wolą człowieka. Od setek lat nadbrzeżne pola były pustoszone powodzią. Dzięki budowie zapory zyskano 46 tysięcy hektarów żyznej ziemi. Tutejsi mieszkańcy, którzy co roku przeżywali klęskę, w tym roku po raz pierwszy zebrali obfite plony. W pięknym moskiewskim cyrku otwarty został 35. sezon zimowy. Tradycyjna tresura koni. Widzieliśmy podobne popisy wiele razy, ale trzeba przyznać, że ci artyści tańczą walca z wyjątkową gracją. Taniec na linie w wykonaniu Logaczowej.
Doprawdy trudno zrozumieć, skąd się wzięło przysłowie o niedźwiedziej zręczności. Zespół Rżeckich. Cyrk to ulubiona rozrywka setek tysięcy mieszkańców Moskwy.